Witajcie w nowym odcinku, tym razem haul wyprzedażowy i pokażę cztery stylizacje, które stworzę właśnie z ubrań, które kupiłam na wyprzedażach. E, pokażę też właśnie moje łowy wyprzedażowe, także oglądajcie, bo mam nadzieję, że moimi stylizacjami Was co nieco zainspiruję. Pierwsza stylizacja, troszkę taka bardziej wieczorowa, odświętna. E, sukienka z takim drapowaniem z koronki. Do tego taki właśnie frak smokingowy, który bardzo, bardzo podoba się mojemu mężowi. Mówi, że jedna z ładniejszych rzeczy w mojej szafie. E, torebka taka koralikowa kupiona na wyprzedaży, na wyprzedaży szafy Jessica Mercedes na Vinted. No i te śliczne, prześliczne buty z Mango. Chorowałam na te buty od września, czy nawet nie, nawet od lipca, jak robiliśmy sesję Barbie, to widziałam je w sklepie, ale niestety nigdzie nie było mojego rozmiaru, ani online, a na wyprzedaży udało się przez, co prawda, Modivo platformę dorwać niestacjonarnie w sklepie. No i ta stylizacja w całości wygląda tak. Ten frak miałam też na sobie w listopadzie na dwudziestopięcioleciu Macieja Zienia. No i przychylne komentarze miała ta stylizacja, podobała się. A czy podoba się Wam? Dajcie znać w komentarzu. Kolejna propozycja stylizacji z wyprzedaży. Eee, bluzeczka z Zary za dwadzieścia dziewięć złotych, kupiona na wyprzedaży. Eee, no i spodnie też za dwadzieścia dziewięć z Bershki, z takimi właśnie tutaj zdobieniami. Również zdobienia są na bluzce, więc myślę, że to wszystko fajnie ze sobą się łączy. Jeśli chodzi o buty, no to one bardzo tutaj idealnie pasują kolorystycznie, wydłużają sylwetkę, nogę, nie skracają, tak jakby zrobiły na przykład buty w czarnym kolorze. E, buty co prawda nie są z wyprzedaży, są z ceny regularnej i są prezentem od moich przyjaciół. E, torebka też pochodzi jeśli, e, z kolekcji z regularną ceną, kupiona dawno temu, dwa czy trzy lata temu na sesję majową na bloga, no i tak ze mną została. No i tak w całości ta oto stylizacja się prezentuje. Mam nadzieję, że fajnie, mam nadzieję, że Wam się podoba. Była stylizacja złoto-beżowa, a teraz jest biało-srebrna. E, z wyprzedaży t-shirt z działu męskiego. Spodnie również z wyprzedaży z Zary, wybaczcie, nie pamiętam dokładnie cen, co ile kosztuje. E, jeśli chodzi o buty, to są buty z Kate Perry, kupione w Half Price. E, tak, nawet nie wiedziałam, że Kate Perry ma swoją markę. E, no i właśnie one nie są z wyprzedaży, one są w cenie regularnej za czterysta parę złotych. To był mój pierwszy zakup po tym, jak zostałam żoną, pierwszy shopping. Torebka też nie jest z wyprzedaży, ale pasowała do tej stylizacji, dlatego te buty i tą torebkę wykorzystałam, uzupełniłam stylizację. No i tak w całości ten look wygląda.
Wybaczcie mi proszę, że t-shirt jest niewyprasowany, ale już nie było czasu. Powiedzmy, że tak, że to było <laughs> zaplanowane. Antoś mówi, że metkę widać, więc zerwałam, bo nie we wszystkich ubraniach, które kupiłam na wyprzedaży, jeszcze zdążyłam gdzieś być, więc na niektórych jeszcze mogą być metki. Tadam, stylizacja finałowa. Jest to taki komplecik z koralików, e, mini spódniczka i topik na ramionczkach z Zary. E, do tego również z Zary taka narzutka z takimi zdobieniami w postaci frędzli. To kupiłam dzień przed wylotem do Grecji w zeszłym roku w sierpniu. Bardzo się to spodobało mojemu Antkowi i mi to sprezentował. E, to było w cenie regularnej. Buty też w cenie regularnej, ale to nie są duże pieniądze, bo to jest C C Jennifery. No i ta torebeczka, której, w której jestem zakochana. Jest to łuk wyprzedażowy z szafy Jessica Mercedes. Ona jest z Jennifery, czyli C C. Kupiłam ją za cztery dyszki właśnie na Vinted Jessica Mercedes. Jestem zakochana. Ona też może być jako taka forma, e, wystroju wnętrza. Ona u nas jest na komodzie w pokoju i też bardzo ładnie wygląda, cieszy oko. No i tak w całości ta stylizacja się prezentuje. Ach, Antoni, musisz mnie zabrać gdzieś na wakacje do Maroko, bo stylizację już mam. Jak się Wam podoba ta stylizacja? Piszcie w komentarzu. To jest H i M-u taka fajna sukieneczka. Taki print zwierzęcy, przezroczysty. Ona też by fajnie pasowała do tamtego smokingu. Także tak. Coś, co kocham, bo jestem sroka, czyli srebrna, bling bling, cekinowa sukienka. Z cekinowych sukienek jeszcze, ups, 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 nie lećcie rzeczy. Jeszcze mam coś takiego, ona jest fajna, taka metaliczna, ona będzie w stylizacji, a tu się coś zrobiło. Ona będzie w stylizacji trendowej. Trendy jeś-, lato, wiosna, już niedługo na blogu, więc spodziewajcie się stylizacji z tą sukienką w roli głównej. Taką metaliczną również, to dostałam akurat w prezencie od Antka. Jak wróciłam z gali z Gdańska, to na mnie czekała taka sukienka właśnie. I nawet o dziwo na premierze Rojsta nowego sezonu, tego serialu Netflixowego, Monika Brodka, wielka trendesterka, trendesterka miała właśnie tą sukienkę. Także proszę, proszę.
I Antek trafił w dziesiątkę, kupując tą sukienkę.
Zgadza się, taka sukieneczka też jest fajna, tylko po prostu nie wiadomo jak ją ubrać, tak się namęczyłam, namęczyłam w Hiszpanii, ale k-, przyjaciółka nie wiedziała, kolega nie wiedział, a mąż wiedział jak założyć.
Nie wiadomo, jak ją ubrać. Sukien sukienkowy dziwoląg.
No po prostu mój mąż to jest najlepszy przyjaciel, najlepsza przyjaciółka.
Mm, tą sukienkę też możecie już kojarzyć z sesji na blogu, gdzie byliśmy na, ja tu cały czas nie wiem jak to się, w Barcelonie, ale te, te, nie wiem jak to się wymawia.
W Barcelonie. Montserrat.
No właśnie, tak. Tutaj jeszcze od Jessiki Mercedes upolowałam z Weekdaya na jej Vinted. Właśnie, to też było na sesji e, w parku Biala robione. Taka właśnie spódniczka. I do tego bluzeczka, coś co lubię, print zwierzęcy, ale w kolorze. I to takim niebanalnym kolorze, ale nie do końca moje kolory, bo zieleń i niebieski niekoniecznie lubię. A tu mi się bardzo spodobały, że polubiłam się. I patrzcie, co tu jeszcze jest. Taka właśnie złota, yy, złota marynara. Na jakieś sceniczne, eventowe stylizacje myślę, że będzie fajna. No i to jest tylko część, bo jeszcze więcej mam rzeczy, ale pochowane w tej szafie, w tamtej szafie, już nie chce mi się szukać. Ale oglądajcie na bieżąco nas na Instagramie, na blogu, bo będziemy na pewno rzeczy, które kupiliśmy na wyprzedażach, wykorzystywać w swoich stylizacjach. Także dzięki. I takie jeszcze oto gatki, lambadziary. Mieliśmy dwie pary, ale jedne zostawiłam w taksówce w Barcelonie razem z moimi ukochanymi, fajnymi butami, także no tak. Także teraz mamy jedną parę, one też są z wyprzedaży w Zarze, kupione za dziewiętnaście złotych tylko. Także dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że stylizacje Wam się spodobały, że się zainspirujecie i podczerpniecie coś do swoich stylizacji. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i co, do kolejnych odcinków. Miłego, hej!